Czołem, kurwie. Ja jestem Zdun, a to growe wysrywy Lato Edition. Poczekajcie chwilę. Kurwa. Miało zadziałać od razu, sorry. Dobra, jesteśmy. Mamy to, kurwa. Materiał ten będzie troszeczkę inny niż wszystkie, ze względu na to, że dosyć spontanicznie znalazłem się właśnie tu, gdzie widzicie, czyli nad morzem w moim pięknym mieście Gdynia. Nie ukrywam, że urwałem się z pracy, jako że miesiąc jest zamknięty. Stwierdziłem, kurwa, coś ze sobą trzeba zrobić. A jako że zawsze przy sobie noszę tego potwora, stwierdziłem, że dzisiaj jest ten czas, żeby właśnie porozmawiać o konsoli, jaką jest niewątpliwie handheldzie idealnym, jak niewątpliwie jest Nintendo Switch dla takich jak ja, tak? Nie ukrywam, że do tej pory posiadałem handheldy wszelakie, zaczynając od Game Boy przez PSP, PS Vita i DS-y, 3DS i tak dalej. No ale zawsze gdzieś tam dla mnie w tych handheldach brakowało czegoś. Czego dokładnie? Te handheldy dla mnie nie miały gier, które bym mógł nazwać tak naprawdę stuprocentowymi grami, tak? Gdzieś tam dla mnie była to gdzieś tam forma popierdółki tak naprawdę, tak? Nawet taki wielki tytuł jak Metal Gear Solid Peace Walker, wydany na PSP, no był dla mnie lekkim kastratem gameplayowym, bo nie dość, że druga gałka, kurwa, aż się prosiła, tak wszystko podziały na krótkie misje sprawiły, że no może to była idealna gra handheldowa, ale nigdy nie nazwałbym tego gdzieś tam dużą grą wtedy, tak? Nie ukrywam, że to głównie zniechęcało mnie swego czasu do handheldów jako takich. No a co się zmieniło dzisiaj, tak? Przez tego oto potwora. Nie ukrywam, że Nintendo Switch przez to, że dostaje porty gier dużych, jak również sam dostaje bardzo duże tytuły, które no spokojnie mogłyby iść na telewizorze i też głównie gram w ten sposób, które nie mają gdzieś tam tego podziału i czuję, że to są po prostu gry, jako gry, pełne AAA, tak, w tym wszystkim. No to jest coś, co sprawiło, że gdzieś tam ta konsola od właściwie premiery stała się moim głównym miejscem do gry, tak? I tego ten. No wiem o tym, że może mówię troszeczkę jasno, jak mówili ci, jak mówią, kurwa, jacyś, że wam, kurwa, sprzedaję prawdę objawioną. No nie, no to wszyscy o tym wiemy. Natomiast ja muszę zaznaczyć, że po prostu ta konsola sprawiła, że ja jako gracz czuję się usatysfakcjonowany, grając gdzieś tam sobie na dworzu, gdzie na przykład zaraz jak przestanę wam kręcić ten filmik i go będę wrzucał na YouTube'a, nie ukrywam, że zaraz sobie go odpalę i włączę Dragon Questa 11, który jest po prostu dużym JRPG-iem z dużych konsol i niczego mu nie brak, tak? Porównując do W wersji dużych na PlayStation 4, nie wiem, czy on jeszcze na coś innego wyszedł, no ale jest po prostu większy. Więc to też sprawia, że Nintendo Switch jest dla mnie jaki jest, tak? No mało tego, chciałem jeszcze Wam powiedzieć troszeczkę tak odchodząc od sprawy, że dzięki wielkie za zainteresowanie tym, co ostatnio tworzę. Gdzieś tam moja przerwa półroczna była spowodowana tym, że gdzieś tam weny nie było na to, żeby kręcić jakieś nowe materiały. No teraz mam nadzieję, że to się zmieni i częściej będziecie widzieć moją nerwową japę, kurwa, w internetach. Więc z tego względu też śledźcie, jeżeli będziecie chcieli, to właśnie kanał. Będę na pewno też chciał przejść do recenzji, jak poprzedni Final Fantasy VII Remake. Przykładowo teraz mam gdzieś tam po 220 godzinach grania na Switchu w Monster Huntera gdzieś tam film na bani, żeby go po 2 latach od premiery tak naprawdę zrecenzować. A tak zrecenzować, wiecie, tak naprawdę po 2 latach z grą, co ja myślę o tym tytule. Nie ukrywam, że on mnie gdzieś tam inspiruje na przykład w tej chwili, a żeby zrobić o nim jakiś taki osobny materiał, bo na to zasłużył, tak? Spędzając z nim tyle godzin. W każdym razie, co polecam? Polecam starym prykom jak ja po 30, którzy mówią, nie kurwa, PlayStation 4, bo ma 65 mega, kurwa, czegoś tam 60 FPS-ów i działa w Ultra HD. Jebać, kurwa. Weźcie sobie to, 720p, kurwa, poniżej do oka, na tych 6 calach. Naprawdę będziecie przeżywać normalne, duże tytuły w takim pięknym miejscu, na przykład jakim jest Gdynia, tak? Z tego miejsca bardzo Wam polecam ten sprzęt i uważam, że naprawdę będziecie z niego zadowoleni. Już teraz, kiedy czytam w necie gdzieś tam opinię, cytując, kupię Switcha, kiedy jeszcze wyjdzie gra XYZ, kurwa. Naprawdę? No nie, no już jest teraz czas, kiedy Switch naprawdę zabrał fajną bibliotekę gier, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie, idealnego wręcz, więc nie widzę gdzieś tam powodu, cebule polskie, kurwa, żebyście w końcu nie zakupili tego sprzętu, ci, którzy jeszcze nie chcieli. Więc myślę, że teraz jest do tego idealny czas, ze względu na to, że choćby no, robi się ładnie na dworzu i można spokojnie gdzieś tam sobie grać w gry duże na małym ekranie, tak? Gdzie wyjedziecie na wakacje, wyjedziecie sobie właśnie, pójdziecie na spacer czy do parku, no możecie miło czas spędzić przy konsoli handheldowej, na którą wychodzą duże tytuły. Z tego miejsca chciałbym pozdrowić Was i powiedzieć Wam na raszpara nerdy.